Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Moi drodzy, ja dzisiaj się rano wybrałam po pokrzywa, bo tak jak już w tamtym roku chyba mój zięć kiedyś taki filmik wstawiał, moi drodzy, zobaczcie, trochę pokrzywki nazbierałam na herbatka i chciałam z grubsza powiedzieć, na co ta pokrzywa je, moi drodzy. I o, moi drodzy, ja tak w sumie jeszcze o tej pokrzywie to nagram za jakiś czas jakiś filmik, bo ja żem zapomniała. Zapomniałam tak o tych składnikach dokładnie, na co to je. W każdym razie, moi drodzy, ja wam zaraz pokażę. Czekaj ta. Zobacz ta. To jest pokrzywa, pokrzywa, moi drodzy, ta pokrzywa, można ją pić. Teraz patrz, ta takie fajne, malutkie pokrzywki są. Można normalnie ją pić, można ją jeść. Moi drodzy, jakby ktoś teraz chciał na szybkiego na sałatka ją zrobić se, to wystarczy 3 sekundy zblanszować gorącą wodą. Jo, moi drodzy, zblanszować. Można do tego jeszcze sobie dorzucić, czekaj, tu już się pokazały, widzę, jo, Jezus Maria, to jakie tu je bogactwo. Zobacz, tu już się pomału pokazuje zęby lwa. To są liście mniszka lekarskiego, jo. I to się moczy w zimnej wodzie, 3 razy wymoczyć i można normalnie jeść. I pamiętaj, ta każda roślina, która jest jadalna, którą się wymoczy i się do surówki dorzuci, to która jest gorzka, bo ona jest gorzka. Odtruwa, wszystko co gorzkie odtruwa wątrobę. Moi drodzy, to jest samo zdrowie. Zobacz ta. A teraz na przykład pokrzywa, co ja wam tak powiem z grubsza. Ona ma bardzo dużo składników, na przykład żelazo, krzem i chyba tam jakieś... A, na pewno ma dużo wapnia. Wapnia, jak się będzie ją jadło czy piło, często takie sobie będzie można robić herbaty. Nie musi być ususzona. Zagotować i pić. To taki wywar będzie zielony. Ja będę w domu, to jeszcze chyba tam kawałek wam włączę. Moi drodzy, jak będziecie tam mieli takie paznokcie, takie dużo białego, to znaczy, że można troszeczkę na jakiś czas sobie odstawić, bo będzie nadmiar wapnia, wapnia, jo. Ale wtedy paznokcie, moi drodzy, ja nie mogę tu gadać, bo tutaj te budują Kaszuby, budują za mną. Jezus Maria, ja sobie wziąłem taki, mam takiego scyzoryka. Jeszcze chyba tego, co jak Zenek przed świętami był.
Tam na Kaszubach to jeszcze takiego knypka miał, jo, jo, bo oni tutaj mnie podsłuchują, moi drodzy, jo. Oni tam na dachu udają, że nie słyszą, ale oni ten kociewski język, jo. Jak się mówi trza albo rychtych, Jezus Maria, moi drodzy. A tam, przecież tam jest strach, bo oni tam mogą cegłówką mnie w łeb rzucić, jo. Jezus Maria, jeszcze do tego by doszło. Moi drodzy, dobra, ja nie będę mówiła takich rzeczy, bo teraz święta są jutro. Mi się wydaje, że Kaszuby nie są takie okropne, żeby oni teraz babkę Bronkę, starą babę rzucali kamieniami. Moi drodzy, znowu żeś tam mnie zagadali. Słuchaj ta, pokrzywa, dobra je na wszystko. Jeszcze jak świętej pamięci mój Włodek żył, jo, moi drodzy, ja to nie będę wam mówiła, bo to się tutaj będę cała czerwona zaraz robię. Słuchaj ta, bo ta pokrzywa, to jak Włodek ją pił na wiosnę, ja mu do zupy dorzucałem, to on po prostu, on w nocy był, Jezus Maria, on spać nie mógł w nocy, a ja żem uciekała od niego i jo, moi drodzy, no jak, no my mieli dwójka dzieci i co teraz będę z chłopem narabiała od tego, od 7 wieczór, jak z kurami szli spać do 5 rano, no wiadomo, że nie, no ale dobra, także tak, stare baby, takie jak ja, kiedyś pokrzywa wrzucali do zupy. Taka zwykła, jarzynowa, takie na wiosnę, żeby chłop miał siły, tam wiadomo, ten do roboty i żeby w nocy też z niego jakiś pożytek był, to dorzucali, ale jak ten, co nie lubił, to po cichu rzucali. To mówili, że to jest seler, tam coś, tam to się rozgotowało, ale te baby niektóre to specjalnie robiły normalnie, tak się nazywało jarzynowo-pokrzywowa. Oni to jedli, oni nawet to jedli w tym normalnie tam z mięsem, takie tam do sosu dawali, bo kiedyś ludzie dużo ziół używali, jo, prawie 170, jo. Moi drodzy, to jest ciężko uwierzyć, no, ale tak je, no. Moi drodzy, co ja tu jeszcze znalazłam? Tu jest ta pokrzywka, ona, ja nie zapomniałam, jak się ona nazywa, Jezus Maria, teraz nie będę przytaczała nazwy. To jest taka pokrzywa, która nie parzy. Jo. To ją też, ja muszę patrzeć tutaj, czy mnie tutaj nikt nie podejdzie od tyłu, albo jeszcze nie daj Boże te dziki. Jo, słuchaj, to jest pokrzywa, która jest nieparząca, ona też normalnie można ją jeść. Jezus Maria, tu jest tyle bogactwa. Nie trzeba pieniędzy, moi drodzy, jo, i po cholerę tego PiSu braliście pieniądze, po cholerę braliście. Wszystko jest na polu. Moi drodzy, 170 ziół kiedyś było i ludzie używali, do gara wrzucali, nie mieli przypraw. A teraz się ze starej baby śmieją. Ja tu wyszłam w tej chustce, mówię, Jezus Maria, nagram coś. Ale jak moja córka Gosia zobaczy ten film, przecież ona mnie zamorduje, powie, matka stara wariatka. Gdzie ona posła? Gdzie ona posła? Myślała, że ja idę z tym koszykiem do kościoła. Ty.
<laughs> No przecież ja nic tu nie mam oprócz pokrzywy. Jo, moi drodzy, jeszcze po drodze widziałam bluszczyk kurdybanek się pokazuje i chyba gwiazdnica pospolita. Jak tam mi się po drodze gdzieś uda coś, to ja se wezmę. Jo. A za jakiś czas to wam inny filmik nagram. Ogólnie tak będę chodziła po polach, ja się trochę tu wstydzę, tak, moi drodzy, w tej chustce, bo tutaj ludzie z miasta, oni po prostu jak widzą taką babkę w chustce, to oni od razu myślą, że ona tam gdzieś ze wschodu albo skądś, ja będę śpiewała. O kalinu, o kalinu, o kalinu, o kala, la la la. O kalinu, o kalinu, o kalinu, la la la, la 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 la. Tak, moi drodzy, tak się śpiewa na wschodzie, jo, a my na Kociewiu nie śpiewali takich rzeczy, nie, my tam mieli inne, my tam mieli takie bardziej maryjne pieśni. W maju dużo żeśmy śpiewali, jo, pod tymi krzyżami, tam gdzie Matka Boska, tam mieli takie ołtarzyki. No dobra, teraz Kaszuby się ze mnie śmieją, ale moi drodzy, oni tam budują, niech oni robią, co? Co? Babka już swoje zrobiła. No, już je na emeryturze 50 lat. Moi drodzy, niech oni tam budują, niech oni nie fanzolą, bo pewnie terminy ich gonią. Tak by nie robili dziady jedne, bo oni przecież soboty nie robią. Jo, moi drodzy, co ja chciałam powiedzieć? Na święta miałam jechać na wieś, nie wiem, czy ja w ogóle pojadę. Bo mi się wnuczka rozchorowała, Emilcia kochana moja. Strasznie się rozchorowała. No jo, no ja jeszcze w domu będę to może wstawia, jak tak pokrzywa pija. Jo, ja to zagotuję, ja nie będę chyba może już więcej ziół zbierała, ale widzę, że jeszcze dobry tydzień, dwa i będę mogła wam coś nagrać. O, może podagrycznik, pokrzywa, bluszczyk kurdybanek i zęby lwa. Jo. Moi drodzy, w każdym razie chciałam powiedzieć, że bardzo dużo ziół jest można jeść, ale trzeba uważać teraz, zobaczcie, jak teraz to takie wszystko malutkie, zobaczcie, tu ten zęby lwa na przykład. Nie radziłabym zbierać, bo może być, że nasikał lis, a jak lis nasikał, jak się ktoś, nie daj Boże, zarazi bąblownicą, to może umrzeć. Jo. Straszna choroba. Moi drodzy, nie wolno. Później pokrzywa będzie taka, o taka będzie, ona będzie nawet to można ścinać nożyczkami te czubki i cały czas, cały czas można ją jeść, pić i tam w koło Macieju i nie musi być ta wiosenna, kwietniowo-majowa. To jest najlepsza, jo. Ale tamta też ma swoje właściwości, a najwięcej podobno to ma korzeń. Jo, jo, korzeń, korzeń.
Jezus Maria, zaraz ktoś będzie tu podsłuchiwał, Jezus, i się dowiedzą. O Jezus Maria, oni się wszyscy dowiedzą teraz. Słuchaj, teraz cicho. Najwięcej ma korzeń. Korzeń ma mocy na korzenia. Jo, jo, ale to tam tak na marginesie. To naprawdę tak działa. To babka Bronka nie wymyśla se. Słuchaj, ja wiem tylko jedno. Nie wolno tych korzeni wyciągać wiosną i latem. Nie. Dopiero jak one umierają, to wtedy na jesieni, mówią fachowcy. I suszyć se, suszyć se, a jak ktoś tam zamrozi, to chyba też dobrze, ja nie wiem. I wtedy chyba gotować, gotować, przegotować i taki wywary pić, dawać chłopu, jak mu tam coś nie działa, to dawać mu to. Po kryjomu, bo on oczywiście jak to... Wie, jakie są chłopy. Jo, Jezu, przecież z nimi się nie dogada. No, zobacz, zobacz, tak tu ładnie, jo, babka Bronka z lotu ptaka sobie drona kupiła za te dolary tam z tego YouTube'a. Słuchaj, ta, jak te... Teraz to ja żartuję, bo ja tam żadnych dolarów nie mam. Ale słuchaj, takie, ja mam taki w telefonie tu taki, jak się czasami internet jest włączony i taki sygnał mi tam przychodzi, takie pieniążki strzelają, jo. Słuchaj, to ja zawsze sobie żartuję, że to dolary od pana prezesa z YouTube'a wpływają, a później mówię, ludzie, takie gule będą chodzić, jo, że on tyle pieniędzy ma, jo. Stara baba w dziurawych tych chodzi, nie gaciach, tylko w skarpetach czasami. Czasami mi się przetrą na piętach, przecież nie wszyscy muszą wiedzieć. Jo, moi drodzy, wszystkim wesołych świąt życzę. I chciałam podziękować, że w ogóle taką starą wariatkę z Kociewia oglądata, bo ja nie mam takiej jeszcze wprawy jak te wie, ten Pozytyw Marcin i Mariolka i ludzie się śmieją z babki Bronki, że wariatka. I że się przebiera, jo, jo. A Marcin się przebiera za baba. Marcin i Mariola, jo, oni się przebierają za baby. No i co? I co? I co, mogą się przebierać? A babka Bronka nie może chustki se założyć i se wyjść na miasto, jak normalny człowiek porządny? Nie, to zaraz palcami wytykają. Jo, a ja pojada w tej chustce kiedy, zobaczy ta. Pojada, wezmę to moją, no jak się wyleczy oczywiście, kamerzystkę wezmę, pojada, no i film na mieście nagram. Jak babka Bronka na mieście tam se siedzi gdzieś i sobie ten kawę pije. I co? I kto zabroni babce Bronce? Kto? No kto zabroni? No. Moi drodzy, dobra, to nie o mnie film, tylko o tych ziołach. Ja tylko chciałam powiedzieć, że jest bardzo dużo ziół i ja będę cały czas o tym pitoliła. I zauważyłam, że ja muszę sama mówić cały czas o tym, bo ja zapominam, moi drodzy. Ale tak z grubsza tylko powiem wam, żelazo, wapń, krzem i chyba jakieś niewielkie ilości siarki. Czekaj, ja tu patrzę, czy tu nie dziki nie idą, bo one, ostatnie dziki mają na mnie ten.
One się na mnie ostatnio uwzięły, jo, Jezus Maria, bo ja ich nagrywałam, jo, i teraz mam problemy, je, ludzie mówią, zostaw ty te dziki, one tutaj zawsze mieszkali, mieszkali i one tu byli, a nie, ty nie była pierwsza, tylko dzik był pierwszy, no, no, kto był pierwszy? Dzik czy babka Bronka? Jezus Maria, teraz będą się ludzie śmiać, co ta wariatka znowu nagrała. Dobra, moi drodzy, ja nie będę już nagrywać. Wiecie czemu, nie? Wiecie czemu? Bo ja muszę wyjść na ulicę i muszę ta chustka zdjąć, bo mam za plecami Kaszuby tu siedzą na dachu. Jezus Maria, stąd idę. Słuchaj tam, moi drodzy, dobra, żarty żartami. Ja was wszystkich kocham. Wszystkich. Nawet tych wariatów, co do mnie piszą, że nie mam gonić dzików po polu, albo że nie mam z siebie robić wariata czy wariatki. Dobra, tam było, minęło, ja tam ten, to jak przed tymi świętami grudniowymi. Było, minęło i ja pamiętliwa nie jestem. Jo. Z Panem Bogiem, moi drodzy, jeszcze może w takiej jakieś chwile nagrom w domu, jak ta herbata pija z tej pokrzywy i wesołych świąt, wesołych świąt i dziękuję wszystkim. Jo, ja wszystkim dziękuję, moi drodzy, za to, że mnie oglądata i za to, że się tam czasami pośmieta, bo o to mi się rozchodzi, bo to jest wszystko dla jaj, <laughs> moi drodzy. Jo. Ty, moi drodzy, jeszcze chciałam powiedzieć, że ja wczoraj tam tak nieudolnie nagrałam, jak śpiewam tego, Jezus Maria, co ja tam śpiewałam? Serce w plecaku, ja to wysłałam mojemu przyjacielowi spod Torunia, taki jo sławny, jo, tam na cały Toruń, Rafał Hejka. Ja mu tam takie próbki wysłałam, tam, że tam śpiewam, coś gram, niby tam nieudolnie jeszcze. I on tam dzisiaj będzie na działce, bo sobie działkę kupił, jo, powodzi mu się. No, te, może tam do niego zajrzeć, on sobie nawet klimatyzację w domu teraz zamontował, jo. Ale dobra, ja nie będę mówiła, bo się ludzie dowiedzą, Jezus Maria, jak się tam w Toruniu dowiedzą, że on se kupił tą klimatyzację, to zaraz będzie, że on z tego YouTube'a, że ten prezes z tego YouTube'a te pieniądze przesyła grube dolary. Matko Boska, ja się teraz wygadałam. Jezus. Rafał, ja cię przepraszam, ja tego nie miałam mówić. Jezus Maryja, że teraz ty tyle tych pieniędzy żeś dostał i tam, wiesz, i ta działka, że si kupił. Jezu, teraz się wszystko wyda. No, teraz cię nikt do roboty nie przyjmie, bo ludzie będą się zazdrościć tych dolarów. Jo. Dobra, tam było, minęło, tam ja tam nie jestem pamiętliwa, nie? Jestem pamiętliwa i ten Rafał też nie, chyba nie będzie zły. Dobra, ale ona się rozgadała dzisiaj. Jezus, jak... Jezus Maria, ale ja nie jestem pijaczka, nie, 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 nie myślę sobie. Moi drodzy, ja tak żartu żartu, ale tak jeżeli chodzi o alkohol, to jak ktoś mnie zna, to wie, że ja 12 lat już ani kropli alkoholu nie piłam i pić nie będę, no i tyle, no i dobrze, i mam wątroba zdrowsza, a jeszcze jak teraz sobie będę te zioła jadła, to w ogóle będę miała zdrowa. Do zobaczenia z Panem Bogiem, do następnego. Kocham was, pa, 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 cześć.
Dolary wpłynęły. <laughs> Prezesa z YouTube'a. Jezus Maria, moi drodzy, nie mogę głośno gadać, bo tu wnuczka śpi chora za ścianą, a za drugą ścianą córka śpi. Jo. Czekaj, tak? Będzie herbata z pokrzywy. Świąteczna. Jutro święta są, jo, jutro. O, moi drodzy, tak to wygląda. Zobacz ta. Pokrzywa dobra na wszystko. Babka Bronka zawsze mówi, pokrzywa dobra na wszystko. Ja se schowam jeszcze tam do góry. No szafa i ona se przeschnie. To będę miała na jutro. O, i tak. I ten knypek na Kaszubów do góry. Poczekaj. Herbata już zrobiona. Moi drodzy, poczekajcie. Ja wam pokażę teraz. Tak to wygląda, moi drodzy, zobacz ta. Ona ma taki kolor zielony, a jak troszeczkę dłużej pokrzywa postoi tam w tej gorącej wodzie, to będzie prawie, że taki czarny będzie. Samo zdrowie. Samo zdrowie. Wesołych świąt, moi drodzy. I polecam taką herbatkę sobie robić i jeszcze sobie suszyć. Suszyć sobie, moi drodzy. Jo, pokrzywy suszyć, w chałupie suszyć, suszyć, suszyć i sobie później można, zobaczyć tak. I tak, mięta, mięta spod okna, pokrzywa. Suszyć i pić. Samo zdrowie. Z Panem Bogiem i na łączach. Hej, pa.